Give me fuel, give me fire, give me that which I desire. Ooh.
Cztery.
Cześć, z tej strony Zales dwa tysiące, jest dzisiaj ze mną.
Paweł zero cztery pięć jeden, siemanko.
I witam was w nowej serii Dwa Zamki, gdzie będziemy z Pawłem po prostu atakować zamki. No, no to zaczynamy.
Własne.
Yy, no.
Okej. Dobra, chodź.
To co, dawaj. Na początku twój.
Tak. E, teraz pokażemy wam mój zamek. Widzę, że już Zaleś tutaj na skrót poszedł. E, tak.
Głupi slime. Haha.
Więc tak, to jest mój zamek. E, jak widzicie.
Trochę mały, ale wiecie.
Jest on no, bardzo mały, no, dużo czasu nie miałem.
Bo, yy, ups. Ja też, a ja, ja uprzedzam, mam mniejszy domek, bo miałem o wiele mniej czasu.
Niestety. E, tak. E, I ty w tym czasie idź może tam na dół pod bramę se stań, pokażemy, jak to działa.
A, no dobra.
E, więc tak, e, to działa sobie w ten sposób. E, w ten. Popatrzcie tylko. I w tym czasie jakby nie miał włączonego game moda, to prawdopodobnie by zginął.
No. Tak mniej więcej.
E, tak. Tu jest moja siedziba główna.
Dalej.
Mm, tu są e, dozowniki na strzały. Oczywiście w trakcie oblężenia bramy są tu zamknięte. Tu mój tron i też dozowniki na strzały. E, tak. E, tu jest jeszcze wejście na górę.
No to może na górę.
E, tu jak widzicie właśnie jest armatka wodna T N T.
No, no i to, to jeszcze
Tu jest, są małe wieżyczki przejście. Oczywiście zamknięte, żeby jak przejmą dwie tam wieże przy bramie, nie mogli tu przejść do siedziby.
tutaj jest też taka, druga.
E,
No, no i zejście.
tak. E, tu są wejścia. E, zastosowałem też w e, wieżach zejście z wody. Zejście z wody, żeby móc szybko schodzić z wieży. O, w ten sposób.
No, no dobra, no to na tyle u Pawła.
W razie ucie- szybkiej ucieczki. Nie, chodź jeszcze. Ja jeszcze pokażę, jeszcze są tajne. Chociaż to może już na kiedy indziej. <laughs> Dobra.
No.
I teraz będzie oblężenie. Zaraz się oblęża mnie w tej chwili.
No.
Będzie oblegać. Yy, I tak, no to ja zamykam bramy. Tu chyba ty robisz cięcie, co? Czy nie?
No, ja też.
Okej. Okay.
Dobra, więc dopóki co, za chwilę się spotykamy, żeby ogarnąć Pawła.
Więc ja tu już... No, na razie.
Cześć, tu Zaleś po przerwie. I teraz widzicie, jak u mnie też jest wełna. <clears throat> I ogółem celem gry jest od przeciwnika wziąć tą wełnę, zniszczyć i do siebie wziąć.
Tak.
Aj. Kupię slajmy.
Yy, I otóż teraz zaczynamy w swoich zamkach.
No.
I Zaleś będzie napadał mój zamek. Moją rolą jest się obraniać i obraniać monumentu.
No nie mogę, zniszczyli mi zamek, dobra.
Yy, monument to jest właśnie ta wełna, którą trzeba zabrać.
I już zaczynamy.
Yy, no. Tak, trzy, dwa, jeden. W tym czasie Zaleś właśnie musi dojść do mojego zamku i zacząć oblężenie, a ja muszę się przygotować troszkę.
A.
Ej no!
Ej, ty nie masz game moda wyłączonego.
Mam. Właśnie mam. Ej no nie ma niszczenia T N T. Można co najwyżej wysadzać kogoś T N T.
A. A, dobra, wygrałeś.
Win! Yeah.
No to to by było na tyle w pierwszym odcinku. Do zobaczenia, siema.